Aspirant sztabowy Mirosław Siewierski, rzecznik komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej w Szczecinie.
Proszę powiedzieć kilka słów o całej akcji.
Ta akcja to są oczywiście ćwiczenia, ale ćwiczenia prowadzone jakby również na potrzeby realizacji przepisów ustawy, między innymi ustawy Prawo ochrony środowiska, która to zobowiązuje komendanta powiatowego, komendanta miejskiego Państwowej Straży Pożarnej do sprawdzenia co najmniej raz w roku założeń, planów i programu zapobiegania poważnym awariom przemysłowym, wewnętrznego planu ratowniczego, które sporządzają zakłady o zwiększonym lub dużym ryzyku. I chodzi o sprawdzenie tych założeń w praktyce.